8,5 tysiąca pacjentów rocznie, 199 łóżek, 8 oddziałów i profesjonalna kadra licząca około 450 osób. To tylko garść statystyk pokazujących działalność Szpitala Powiatowego imienia Jana Mikulicza w Biskupcu. Wróćmy na chwilę do historii szpitala, którego początki sięgają lat 70. ubiegłego wieku. O nowoczesnej placówce leczniczej marzono wtedy w wielu okolicznych powiatach. Jednak korzystne położenie geograficzne Biskupca zadecydowało o budowie właśnie w tym miejscu. Kamień węgielny pod nowy szpital wmurowany został w 1975 roku, a oficjalne otwarcie nastąpiło 6 lat później. Szpital w Biskupcu to największa placówka medyczna prowadzona przez powiat olsztyński i jedna z najlepszych. W 2019 roku biskupiecki szpital zajął 5. miejsce wśród szpitali w województwie warmińsko-mazurskim i trzecie wśród powiatowych z regionu, które zakwalifikowały się do tzw. złotej setki wysokospecjalistycznych szpitali zabiegowych w Polsce. Szpital w Biskupcu nie spoczywa na laurach i wciąż poprawia jakość w leczeniu pacjentów. Skokiem w XXI wiek są 3 nowoczesne sale wraz z zapleczem medycznym i socjalnym.
W tej chwili wchodzimy w zupełnie nowe technologie, w zupełnie inny rodzaj wyposażenia, wykończenia infrastruktury. Mamy nową kubaturę, bo blok operacyjny powstał w nowych pomieszczeniach, które zostały dobudowane do szpitala, więc zdecydowanie jakość, komfort i bezpieczeństwo pacjenta poprawią się.
Nowy blok ma już nową salę wybudzeń pacjentów po operacjach oraz centralną sterylizatornię. Zainwestowano również w sprzęt, dzięki czemu wyposażenie sal pełne jest medycznych nowinek.
Będą to tory wizyjne w ilości dwóch. Tor jeden przeznaczony do zabiegów z zakresu ortopedii, do zabiegów artroskopowych, drugi tor przeznaczony do zabiegów z zakresu chirurgii ogólnej i ginekologii. Poza tym histeroskopie, są jeszcze urządzenia do elektrochirurgii, niezwykle ważne w dzisiejszej medycynie inwazyjnej, ponieważ skracają czas zabiegu, czynią je bezpieczniejszym dla pacjenta i są to naprawdę już z wyższej półki urządzenia.
Spełniający wszelkie wymogi nowoczesny blok operacyjny i w tej chwili łącznie z centralną sterylizacją. Jest to funkcjonalnie razem powiązane, także możemy się z tego cieszyć. Spełniamy w tej chwili, będziemy spełniali w tej chwili najwyższe standardy w tym zakresie higieniczno-sanitarne i funkcjonalne.
Małe sale, ciasne korytarze i nie najnowszy już sprzęt. Tak wyglądał stary blok operacyjny w szpitalu w Biskupcu. Nowa inwestycja zdecydowanie podniesie komfort pracy oraz jakość przeprowadzanych zabiegów.
To są dwa zupełnie odrębne światy. My wciąż jesteśmy jeszcze w epoce lat 80. w tym momencie na starym bloku, natomiast teraz to już jest naprawdę wyższa półka. Usprawni nam to pracę, na pewno sprawi, że personel będzie bardziej wydajny, mniej zmęczony, będzie mógł z łatwością wykonywać poprawnie powierzone mu zadania z zachowaniem wszystkich procedur.
Skomplikowaną logistycznie operację przeniesienia bloku placówka ma już za sobą. Przeprowadzka do nowych pomieszczeń była zaplanowana tak, by nie przerywać zabiegów. Budowa nowego bloku operacyjnego w szpitalu w Biskupcu nie byłaby możliwa, gdyby nie wsparcie powiatu olsztyńskiego.
Inwestycja jest bardzo kosztowna, to jest ponad 24 miliony złotych, ponad 19 milionów złotych to są właśnie pieniądze pochodzące z budżetu powiatu. Jesteśmy wspomagani również funduszami unijnymi, z czego bardzo się cieszymy.
W szpitalu w Biskupcu od kilku lat realizowane są inwestycje zwiększające komfort i bezpieczeństwo pacjentów. Placówka wdrożyła między innymi szereg e-usług pozwalających na załatwienie wielu spraw bez wychodzenia z domu. Są to między innymi elektroniczna rejestracja, podgląd wyników i terminarz leków, do których dostęp jest możliwy dzięki specjalnej aplikacji. Szpital w Biskupcu kupił też sprzęt informatyczny oraz umożliwił dostęp do internetu bezprzewodowego we wszystkich oddziałach szpitalnych i poradniach. Zmiany zachodzą także w najbliższym otoczeniu placówki. Obecnie trwa modernizacja i powiększanie szpitalnego parkingu.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.